Ta cywilizacja najbardziej życzliwa człowiekowi ze wszystkich, które dotąd w historii istniały, ma przetrwać. Ma przetrwać, a dziś można powiedzieć wysuniętą placówką tej cywilizacji jest państwo Izrael.
Ceasefire comes after the deaths of four Palestinian boys on a beach where they were struck by shells fired by the Israeli Navy. In the past nine days, more than two hundred Palestinians, most of them civilians, have been killed.
The four children were killed as they played on the beach in Gaza City. The youngest was just nine years old. Israel says it's targeting terrorists, but these people lost their sons. God take revenge on Israel, said this woman, whose two boys were both killed in the attack.
Państwo Izrael jest, można powiedzieć, przyczółkiem naszej kultury w tamtym świecie.
In Gaza last summer, more than two thousand Palestinians, mostly civilians, were killed. Over eleven thousand were injured, and entire neighborhoods virtually wiped off the map.
Polacy i Żydzi są do siebie podobni. Mają jak gdyby podobny sposób spojrzenia na świat i podobną wewnętrzną, wewnętrzną, no nie tylko potrzebę, ale mm, wewnętrzne absolutne przekonanie do tego, że o wolność zawsze trzeba walczyć i że trzeba ją za wszelką cenę zachować.
Israeli snipers shot dead another Palestinian medic, this time twenty-one-year-old Razan al-Najjar, who was treating the wounded at the Gaza protests.
Social justice, more than anything else, is a struggle against double talk, against hypocrisy, against exceptionalism, against deception. Elimination and dehumanization of the Palestinians is not only possible because Israel is strong, it's not only possible because Israel has the military capacity to do it, it is possible because Israel has an exceptional treatment in the international community.
Musimy dokonać tutaj pewnej demonstracji. Niezależnie od tego, czy będzie panował pokój, czy będą leciały rakiety. My w Polsce na ogół szczególnie strachliwi nie jesteśmy. A więc dlatego, żeby pokazać, że nam na stosunkach z Izraelem, na sojuszu zależy w sposób szczególny. Armia polska jest obecna w Iraku w dużym stopniu ze względu na nasze związki z waszym państwem. Nasza armia jest obecna, ale będzie w znacznie większej liczbie obecna w Libanie z tych samych względów. Nasze odpowiednie służby współpracują na licznych odcinkach z waszymi, też ze względu na to, o czym przed chwilą mówiłem.
ארץ קטנה כמונו, זה מדהים. ואני רואה שאנחנו קונים את מנהטן, וקונים את הונגריה, וקונים את רומניה, וקונים את polin. אז אין בעיות לנו, אני מבין שהכישרונות והקשרים והתנופה מגיעה כמעט לכל מקום. וזה באמת מעניין. מעניין מפני שאנחנו ארץ קטנה בסך הכל, וכנראה שקשה לנו מאוד יהיה להיות ארץ תעשייתית. פשוט אין לנו מספיק שוק מקומי גדול בשביל לעשות תעשייה מקומית.
Cieszę się i dziękuję ogromnie, że Państwo promieniujecie tym swoim świętem, swoją radością także na Rzeczpospolitą. Tutaj poprzez Pałac Prezydencki, poprzez to miejsce, gdzie mieszka, gdzie urzęduje głowa polskiego państwa. Chciałbym, żeby ten Płomień chanukowych świec świecił na całą Rzeczpospolitą, dając radość, dając ciepło, dając to poczucie wspólnoty, które wszystkim nam jest tak ogromnie potrzebne.
Jak patrzył pan na marsz jedenastego listopada w Warszawie, to e, widział pan, że maszeruje patriotyzm, czy że to faszyzm idzie ulicami Warszawy?
Faszyzm. To jest skandal. To jest źle.
Ogromnie się cieszę, że na tej dzisiejszej pięknej uroczystości w Pałacu Prezydenckim jest z nami Jego Ekscelencja pan Szewach Weiss. To wzruszające bardzo dla mnie. Dziękuję ogromnie za wspomnienie pana prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego i tego, że to właśnie on rozpoczął tutaj w Pałacu Prezydenckim tą piękną tradycję chanukowych spotkań. Bardzo dziękuję panu ambasadorowi za obecność. Muszę powiedzieć, że dla mnie to spotkanie to jest świadectwo czegoś, co nazywane jest Rzeczpospolitą Przyjaciół. Ale dla mnie takim symbolem Rzeczypospolitej Przyjaciół jest właśnie pańska zawsze uśmiechnięta, niezwykle ciepła twarz. Ogromnie się cieszę z pańskiej obecności.
Ja jestem jedyny z tych, który mówi, nie, nie cała Armia Krajowa antysemityczna. Byli tacy.
Nie cała, dziękuję bardzo.
Nie, nie, nie cała.
Gwiazdy Dawida znajdują się na nagrobkach żołnierzy Niepodległej, tych, którzy bronili Polski w tysiąc dziewięćset dwudziestym, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
Он нам не нужен. Это суеверие. Так как ваши крестики и медальоны. У кого есть, поднимите руку. Снимите и положите на парту. А сейчас я хотела бы с вами познакомиться поближе. Мальчик, как тебя зовут?
Я Олесь.
Фамилия?
Олесь Гаврилюк.
Так про що говорять у тебе вдома? Найчастіше про що?
Коли що в полі треба робити, або щоб цим житком не грався.
Gibt es hier im Dorf noch irgendwelche Juden?
Co za stratę ponosi dzisiejsza Rzeczpospolita, że wy wszyscy, ci, którzy wyjechali, ci, którzy być może umarli przez tamten sześćdziesiąty ósmy rok, że was dzisiaj z nami nie ma, że jesteście elitą inteligencji, ale w innych krajach.
Zabójstw dokonywano przez zastrzelenie oraz zabicie siekierą lub drewnianymi kołkami. Sprawcami byli polscy granatowi policjanci, członkowie lokalnych oddziałów partyzanckich wszelkich formacji, N S Z, A K, B H oraz innych ugrupowań oraz chłopi posiadający dostęp do broni. W trakcie popełnianych zbrodni miały miejsce akty fizycznego i psychicznego znęcania się nad schwytanymi ludźmi, gwałty na kobietach, bicie, kopanie, popychanie, szturchanie, obrażanie i poniżanie słowne. W bardzo wielu sprawach oskarżeni piastowali jakieś stanowiska i funkcje w lokalnych władzach. Sołtysów, podsołtysów, wójtów, gońców gromadzkich, członków i naczelników straży pożarnej, członków straży wiejskiej.
Trzeba będzie stanąć z, z własną historią w twarzą w twarz. I tak jak mówili bardzo ładnie moi przedmówcy, spróbować napisać ją trochę od nowa i nie, uk- nie ukrywając tych wszystkich strasznych rzeczy, które robiliśmy jako kolonizatorzy, jako większość narodowa, która tłumiła mniejszość, jako właściciele niewolników, jako mordercy Żydów.
Tysiąc lat życia obok siebie, a przecież Państwo doskonale wiecie, że bardzo często i razem, dosłownie razem, poprzez małżeństwa, poprzez więzi krwi różnego rodzaju. I ja mówię, to nikt w Polsce nie wie, ile tak naprawdę ma w sobie krwi żydowskiej. Dlatego na pytanie, czy Żydzi mają w Polsce przyszłość, mają, bo są. I to jest dla mnie absolutnie, absolutnie oczywiste.